Procedury różne, które trwają właśnie tak długo. Jak chcecie, to se kupcie. Ja, ja po prostu dlatego udostępniam te filmy, żeby, żeby ostrzec innym klientów, aby nie nadali, aby nie, nie nabrali się na ten, na tą firmę, serwis z, z Poznania. Fi, serwis z Poznania. Nie dajcie się nabrać. Lepiej sobie kupić. Naprawdę co innego, nie? Lepiej. Bo ci ludzie tu, tu przez telefon, a to wiadomo, że każdy razem kto inny, a to jest pełno konsultantów. I ciągle niech się pan nie denerwuje. No przecież już wszystko mamy zapisane już, już lata, dzień, lata, dzień. Słyszałem już lata, dzień. Prawie trzy tygodnie temu. Trzy tygodnie temu już lata dzień. Ale po co pan dzwoni? Po co pan dzwoni? Przecież tu mamy już po prostu wszystko zapisane, już wiemy, o co chodzi. No, po co? Przecież tylko trzy tygodnie i już pan będzie miał nową pralkę. Nie dajcie się nabrać na ten badziów. Naprawdę. Bo w pierwszym tygodniu miałem, byłem zadowolony. Nie powiem. Pierwszy tydzień byłem zadowolony, bardzo fajnie, cichutko. Ale z tygodnia na tydzień normalnie każdy pranie musiałem ją przestawiać. To znaczy wypoziomowywać, blokować nóżki od nowa.
Że jakby, no było, bo to by było, no nie aż, już taki chłopak do nowej łazienki będzie idealnie pasować. No ale w pewnym momencie już tak szlag zaczął trafiać. Ile można opiekować się tą pralką? Ile można robić te same, same procedury, ustawianie, przestawianie, poziomowe wywanie.
I ona się nie wywyższa, przemyślna tam jeździła tam do na, na te, na te truskawki czy coś. Ona ma to w dupie, czy tam to ona jest wieszcza pani, nie wiem jaka. Nie, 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 nie ma tego. No, ma trochę
A, a pewnie jeden pan napisał, żeby... Pan napisał, żeby dokupić taką matę. Hmm. Matę. Niech se tą matę weźmie i na swoją pralkę położy na wierzch. Bo takie są wymysły, no... Jakiś ma, mat właśnie. Żeby... Żeby nie reklamować produktu. A pewnie pan nie ma jakichś gumeczek. No nie mam gumeczek, no nie mam. O, mam bardzo super gumeczki. Pewnie nie mam jakichś tu gumeczek, ani jakiś tam mat. Że, że tak to super działa, że mają producenta, że mają super produkt, a oni mają gówniany produkt. Jakiś tam pomyślny mat. Ja już troszeczkę lat przeżyłem, także nigdy nie pamiętam, żeby jakiej pralki była ułożona jakakolwiek mata. Bo miałem taką praleczkę za osiemset złotych. Troszeczkę więcej kosztowała.
Ja to mówiłam, że masz sobie ten usunę kilka dnia
I, i, i dużo lepiej chodziła. Dopiero po pięciu latach zaczęła się psuć. Ale dopiero po pięciu latach
Prywatny szpital specjalistyczny.
zaczęła się delikatnie ruszać. Po pięciu latach pralka za osiemset złotych zaczęła się delikatnie hałas, y, prze, y, przesuwać, hałasować ze względu na to, że łożyska jej się zużyły. Prawda? Łożyska sobie sam wymieniłem. Niestety bęben musiałem go ścinać i powrotem go kleić. Ale kolejne trzy lata działała. I w ogóle nie, nie drgała, ani się nie przesuwała, tak jak to gówno z tej firmy. To jest super firma. Już mi nie chodzi o to, że trafi mi się przypadek, że mm, no trafi mi się bubel. No trafi mi się, ale dobra. No ale żeby te, tego bubla siedemdziesiąt pięć dni rozpracowywać. Naprawdę, trzeba być bardzo inteligentnym człowiekiem, żeby siedemdziesiąt pięć dni to są inteligentni ludzie. siedemdziesiąt pięć dni yy, twierdzą, żeby rozpoznać bubel. Hmm? Że normalnie tak wkurzają ci ludzie. Najgorsze jest to, że ta pralka jeszcze działa, prawda? Stawiam sobie o każdy metr praleczkę. Ale mm, weź sobie kup taką pralkę i ona ci nie będzie działać. Tylko coś się stanie, serwis przyjedzie, nie naprawi, będziesz musiał poczekać chwilkę, nie, <laughs> znaczy chwilkę, siedemdziesiąt parę dni będziesz musiał poczekać, gdy się naprawimy albo wymienimy, prawda?
Wiesz, teraz to ma dobrze tak.
A co w tych siedemdziesięciu dniach masz robić? Ponieważ takie pytanie, że
Tylko wejdę.
Co w tych siedemdziesięciu dniach masz robić?
Feniks.
Czekasz jeden tydzień, drugi tydzień. Jakby był taki przypadek, że po prostu, no po prostu wiedzą, że kupiłem tą praleczkę w Warszawie. Tak? Że po prostu kupiłem to w Warszawie. W Złotych Tarasach, w MediaMarkt. Ale to przywiozłem później do Lubina. Mm. Bardzo daleko. Do Dolnośląskiego, że w Dolnośląskim, że dwa tygodnie nie mieli się próbować tą praleczką. Dwa tygodnie nie prowili się z tym tygodniem. Dwa tygodnie!
To już policzyłem.
Ale po prostu wiedzą, że nie wiem, że dwa tygodnie mogą się to robić, ale wiedzą, że na pewno to, że
Możecie wejść.